Jedziemy! Cześć, tu Michał. Dzisiaj jesteśmy w Norwegii. Kto by przypuszczał, że w Norwegii będzie można jeździć w terenie? Jakoś udało się to zorganizować. To jest prywatna e, ziemia, potężny e, las. No i nowe motocykle Husqvarny. Husqvarna Enduro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jeżeli widzieliście naszą relację z prezentacji K T M A, to zapraszam. Jeżeli nie, po prostu jest trochę wspólnych rzeczy. Jeżeli nie, no to teraz y, mam kilka wniosków y, i chciałbym troszkę popowiadać o tych motocyklach. Zaczniemy od tego, gdzie w ogóle je testowaliśmy. Wyobraźcie sobie, że wjeżdżacie motocyklem na Śnieżkę, na sam szczyt, czyli takie białe, wyślizgane hamulce, ciemna ziemia, do tego dużo y, kamieni i iglasty las. No po prostu perfekcyjnie na prywatnym terenie, więc legalnie. Pętla miała około, myślę, nie wiem, dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Mocno wydziurawiona, dużo technicznych elementów, ale dzięki temu też mogliśmy sprawdzić, jak w takich, powiedziałbym, mocno endurowych, to co jakby tygrysy lubią najbardziej, w takich warunkach sprawdzały się nowe Husqvarny. No i zmiany są, zmiany są całościowe, czyli mamy nowe ramy. W przypadku motocykli czterosuwowych mamy e, wspólne ramy dla wszystkich czterosuwów. W przypadku motocykli dwusuwowych, tu mamy dwusuwy? No odwrót pokazuję. Dwusuwy, czterosuwy. W przypadku dwusuwów e, także ta sama rama dla dwieście pięćdziesiąt i trzysta, dla sto pięćdziesiąt e, nieco inna, ale dużo wspólnych e, części, m, wspólne skrzynie biegów dla wybranych modeli, wspólne mocowania silnika, więc jest dużo tej standaryzacji. Sama rama jest sztywniejsza, mniej, ma mniej flexu, czyli mniej się skręca i nie uznałbym tego za coś pozytywnego, bo bardzo często wpływa to negatywnie na komfort jazdy, ale w połączeniu z zupełnie nowym zawie-, zawieszeniem W P XACT C C, czyli Closed Cartridge, no jakby cały zestaw działa bardzo, bardzo dobrze. Siemaneczko, jesteśmy po, jakby w połowie dnia testów Husqvarny dwa tysiące dwadzieścia cztery modelu Enduro. To, co jest najbardziej wyczuwalne tak naprawdę, to zmiany w zawieszeniu. Tutaj y, też pojawiło się zawieszenie z zamkniętym kartridżem z przodu. Ciekawostką jest to, że z tyłu mamy, w przypadku K T M A, K T M A jest bezpośrednie mocowanie amortyzatora, amortyzatora sorry, tylnego do wahacza. W przypadku Huski mamy system linkage, mimo że to jest jakby ten sam amortyzator, tylko po prostu inaczej mocowany do wahacza. I w sumie największą różnicą, taką odczuwalną za sterów, jest to, że ta Huska troszkę niżej siedzi. To koło, powiedziałbym, że się bardziej klei do ziemi. Wydaje mi się, że mimo że Huska tak designowo nie wygląda na taką bardziej zawodniczą, to w odczuciu jest bardziej wyczynowa, bym powiedział, bardziej agresywna od K T M-ów, troszkę inaczej zestrojona. K T M-y, które testowaliśmy w Lesotho kilka tygodni temu, były super, super komfortowe, a tu jest ogień. W sumie dla mnie jakby takim highlightem całego wyjazdu jest to zawieszenie, które jest super komfortowe. Tutaj jest... Nic nie zepsułem, good. Czy mamy zamknięty obieg oleju jeden, drugi obieg oleju, e, regulacja kompresji z góry, e, u góry regulacja odbicia na dole, coś tak jak było kiedyś w motocyklach crossowych i w endurówkach. No i to zawieszenie jest bardzo, bardzo pro-, progresywne. Jadąc powoli, wybiera, jak chopper, yy, wybiera nierówności, ale jak zaczynamy jechać szybciej, wpadamy gdzieś w jakieś, yy, nie wiem, przeciwskoki, jakieś dziury nagle pojawiające się, gdzieś nam kamień ucieknie spod koła. Jest naprawdę, naprawdę nieźle. Największą różnicą tak naprawdę, jeśli chodzi o zawieszenie, bo samo zawieszenie z przodu i z tyłu jest takie samo jak w motocyklach marki K T M, ale największą różnicą jest system dźwigniowy z tyłu, tak samo jak było do tej pory. I powiem Wam, że przez to, że jestem świeżo z prezentacji K T M-a, to mam takie jakby pewne porównanie i w przypadku K T M-a, i w przypadku Huski ten tył działa w różny sposób. Tu bym powiedział, jest bardziej motocrossowo, bardziej agresywnie, ten motocykl jest osadzony przy ziemi, ciut mniej komfortowo, ale za to z większym zapasem trakcji, więc jakby różnica na pewno jest wyczuwalna, także jest różnica w ergonomii. Husqvarna dużo przyłożyła roboty, żeby tutaj mieć takie spójne, symetryczne z dwóch stron plastiki. Oni się śmieją, że to jest prawie obudowana, obudowana endurówka. Ten motocykl jest mocno jakby wąski w środku. Dla mnie, ja jestem niskiego wzrostu, bardzo łatwo było znaleźć wygodną pozycję, złapać motocykl nogami, co w takich warunkach no, było po prostu niezbędne, żeby sensownie się tutaj y, przemieszczać. Więc na pewno jeżeli mielibyście się zastanawiać pomiędzy jakby jedną marką a drugą, to Huska jest y, ergonomicznie taka bardzo, bardzo zwarta, powiedziałbym troszkę motocrossowa. K T M będzie jakby z mojej perspektywy jest troszkę bardziej komfortowy. Jestem z tym przystojnym kawalerem w norweskim lesie. Tam mamy linię hard, więc dla Eliasza to żaden problem. Dla mnie ciut większy, więc będziemy próbować.
No nie.
Znaczy ja będę próbował.
Ja też będę próbował.
Jakieś yy, tipy?
Pełna pół...
Nie.
Kolega Eliasz Davidson dobrze zauważył, że chyba nadal najprzyjemniejszym motocyklem do jazdy jest trzysta pięćdziesiąt w czterosuwie lub dwieście pięćdziesiąt w dwusuwie. Z tego też powodu ja dzisiaj chciałem, pod, to, bo to było dla mnie tak w miarę oczywiste, potestować inne modele. Jeździłem pięćsetką, pięćset jedynką w przypadku Husqvarny, jeździłem trzysetką w dwusuwie, która jest zaskakująco łatwa w wprowadzaniu, więc super. Te dwusuwy mają fajny, taki mięciutki, przyjemny dół i dużo kopa w górnym zakresie obrotów. No teraz mamy lunch i po lunchu jeszcze dwie trzy godzinki jeżdżenia w, na przepięknej norweskiej próbie enduro, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wracając do zmian, silniki w przypadku czterosuwów zupełnie nowe, przebudowane. dwieście pięćdziesiąt i trzysta pięćdziesiąt dzielą jedną platformę, czterysta pięćdziesiąt, pięćset drugą platformę. W standardzie quick shifter, kontrola trakcji, zmienne tryby jazdy, przełącznik jest na kierownicy. Jedni lubią, drudzy nie lubią. Ja generalnie przepadam, uważam, że quick shifter to bardzo dobre rozwiązanie w takich warunkach. Silniki mocne, ale przewidywalne. dwieście pięćdziesiąt zalecam, jak będziecie gdzieś mieli okazję, czy będziesz miał gdzieś okazję, czy będziesz miała gdzieś okazję potestować, zalecam wrzucić na tryb y, agresywny, czyli na zieloną mapę. Y, Całą <laughs> resztę jeździłem, y, przetestowałem, ale w ciągu dnia mimo wszystko jeździłem na tej bardziej lightowej mapie. Po prostu ja lubię komfort i taki płynny ciąg. W przypadku dwusuwów ogromna zmiana, o której no, koniecznie trzeba powiedzieć, czyli wtrysk realizowany jest już bezpośrednio w przepustnicy, dokładnie przed i za klapą przepustnicy są dwa wtryskiwacze, jeden bardziej dostosowany do niskich obrotów, drugi bardziej do wysokich. I tutaj jest super to, że jakby różnica w, w porównaniu do, do T P I-ków no jest ogromna. Te motocykle mają bardzo dużo takiego ciągu na dole, zwłaszcza trzysta, ale potem jest wścieklizna u góry. To, co w T P I-kach brakowało, koniecznie sprawdźcie. Myślę, że dealerzy będą mieli sporo motocykli testowych, więc warto się zapisać po prostu, yy, objechać fury i, i wybrać sobie najlepszą. I teraz jesteśmy już przy, ko-, powoli kończąc, który motocykl jest najlepszy dla osoby takiej jak ja, która już jest <clears throat> dojrzała i powoli, nie wiem, chce wrócić do offroadu albo szuka jakiegoś takiego rozwiązania, które ją nie zabije. W przypadku czterosuwów trzysta pięćdziesiąt bez dwóch zdań, po prostu najłatwiejszy w prowadzeniu motocykl, mocny, ale przewidywalny, nie męczący, nawet w takich ciężkich warunkach. W przypadku dwusuwów dwieście pięćdziesiąt, jakby nie można źle trafić kupując dwieście pięćdziesiąt, przy czym nad trzysetką też warto się zastanowić, bo trzysetką można fajnie jeździć dołem. Wydaje mi się, że jeszcze jakby lepiej niż w przeszłości.
I ona wybacza ogrom błędów. No, na, można stanąć w połowie podjazdu i na dwój, po prostu ło, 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 i wyskoczyć do góry, więc trzysta też warto do sprawdzenia, przy czym warto do trzysetki też mieć trochę już jakiegoś e, skilla. Na pewno trzysta nie jest dobrym pomysłem na pierwsze moto. No i co? Husqvarny dwa tysiące dwadzieścia cztery. Myślę, że bardzo, bardzo pozytywne zmiany. Cała grupa Pierer Mobility no, udowadnia, że jakby jest mimo wszystko liderem tej branży enduro i y, macie do wyboru pomiędzy Huskami, pomiędzy K T M-ami. Myślę, że wybór tutaj już zależy od, y, od prywatnych preferencji. Huski, tak jak do tej pory było, nic się nie zmieniło, są bardziej dopasione, y, mają troszkę inną charakterystykę, taką w tym przypadku akurat taką bardziej y, sportową, y, no ale to już mówię, prywatne preferencje. Na pewno warto się przyjechać, zobaczyć, y, pójść do salonu, pogadać z dealerem, zastanowić się, który model będzie najlepszy, ale przede wszystkim, przede wszystkim testować, sprawdzać i wyrabiać sobie samemu zdanie, bo ja ważę sześćdziesiąt pięć kilo, mam metr siedemdziesiąt i jeżeli ktoś ma metr dziewięćdziesiąt, waży stówkę, będzie miał zupełnie inne doświadczenia. Jeżeli ktoś jeździ na szerokich, otwartych, szutrowych drogach, to kupi pięćset albo cztery i pół. Jeżeli ktoś walczy gdzieś w Beskidach na, na podjazdach, to kupi trzysta z tublisem z tyłu i po prostu każdy ma inne preferencje. To jest piękne w tych motocyklach, że jest cała gama i że można znaleźć coś dla siebie. Ja Was zapraszam do y, followowania, tak to się mówi, subskrybowania kanału, do ścigacz kropka p l, do, do subskrybowania mediów społecznościowych. No i co? Mam nadzieję, że za niedługo jakieś następne testy offroadowe. Marzy mi się, żeby zabrać te motocykle w nasze takie lokalne tereny, więc wyślę to tak naszemu importerowi, żeby nam podesłał jakąś furę i żebyśmy mogli coś podziałać. Wielkie dzięki, na razie, pa! Pięknie jest. No ja trzymam, spoko, spoko.